Witam, cześć, siemanko, z tej strony Damian, zajmuję się promowaniem zdrowego stylu życia. W dzisiejszym filmie pokażę Wam rozgrzewkę przed treningami siłowymi. W poprzednich dwóch filmach mogliście oglądnąć, jak podnoszę temperatury ciała, wykorzystując bieżnię, którą posiadam w swojej domowej siłowni, jak i nie wykorzystując żadnego obciążenia, tylko i wyłącznie swoje ciało do podniesienia temperatury ciała. A w dzisiejszym filmie zapraszam Was do oglądania rozgrzewki i tutaj chcę zaznaczyć, że nie wszystkie ćwiczenia z tej rozgrzewki będą się nadawały dla osób początkujących, już dla średnio zaawansowanych. No myślę, że niektóre ćwiczenia będą wymagały od Was po prostu już danej siły, żeby dane ćwiczenie wykonać i tu też nie na maksa, tylko w celu właśnie rozgrzewkowym. Ja chcę jeszcze zaznaczyć, że tutaj w tej playliście, w tych filmach odnośnie tych treningów nie mam na celu pokazywania Wam czysto technicznie wykonywanych ćwiczeń, tylko po prostu chcę Wam uświadomić, że będziemy zawsze popełniać błędy, że zawsze ta technika gdzieś będzie uciekać, także miejcie to na celu, żeby nie posypała się fala krytyki odnośnie techniki podczas moich ćwiczeń. Chcę Was pocieszyć, że nie boli mnie kręgosłup, nie mam problemów z żadnymi stawami. Nawet jak mam niepoprawną technikę podczas tych ćwiczeń, to i tak nie mam tak jakby uszczerbku na zdrowiu, na swoim ciele. Także mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Oczywiście zapraszam do dyskusji pod tymi filmami i zapraszam też na live'y co sobotę o godzinie osiemnastej. Możemy podyskutować odnośnie właśnie odżywiania, treningów siłowych. I ja chcę jeszcze poinformować, że ten kanał jest dla osób w każdym wieku. Nieważne ile masz lat, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, chcesz zadbać o zdrowy styl życia, ten kanał jest dla Ciebie. Bądź aktywny na tym kanale, zadawajcie pytania, ja Wam będę chciał doradzić, wyrażę swoją opinię, a to, czy Wy to wykorzystacie, to już jest Wasze zdanie, sami podejmiecie odpowiednią decyzję. Także przechodzimy teraz do filmu odnośnie rozgrzewki i pierwszym ćwiczeniem po wykonaniu już podgrzania temperatury ciała jest pierwsze ćwiczenie, rotacja wewnętrzna ramion. Ja te hantle mam, wydaje mi się, trzy kilogramowe. Także taką rotację wewnętrzną ramion wykonuję. Robię sobie dziesięć powtórzeń, odkładam i kolejnym ćwiczeniem jest wymachy nóg do przodu i do tyłu. Prawa i lewa noga po dziesięć powtórzeń. Także to są dwa pierwsze ćwiczenia dla każdego. Teraz trzecie ćwiczenie już w mojej rozgrzewce to są pompki, taki wąski rozstaw dłoni. Ja robię na pięściach, bo jest mi wygodniej i to już nie każdy będzie mógł wykonać dziesięć pompek. Tak, jeżeli jesteś w stanie wykonać pięć, to możesz sobie zrobić jedną, dwie pompki. Oczywiście o wiele mniej, jak jesteś w stanie maksimum wykonać. No i czwartym ćwiczeniem to będzie podciągnięcie się trzy razy na drążku, chwyt, uchwyt szeroki, także takie przygotowanie, można powiedzieć, do treningu siłowego. I tak jakby cztery ćwiczenia i piątym, można powiedzieć, nie ćwiczeniem, tylko tak jakby napięciem mięśni brzucha, pośladków, ud, wypuszczenie powietrza, jeszcze staję sobie na palcach, żeby łydki też się fajnie napięły i kończę tak jakby pierwszy cykl odnośnie rozgrzewki przed treningiem siłowym. I tutaj robię dziesięć do piętnastu sekund takiego czegoś. Teraz będzie rotacja zewnętrzna ramion. Ja to robię na podłodze. Można robić też wykorzystując taki wyciąg górny, tylko że najlepiej, jeżeli mamy linkę zahaczoną i ona wychodzi na tej samej wysokości co łokieć. Ja takiego wyciągu nie posiadam, dlatego robię na podłodze, wykorzystując hantle. I oczywiście dziesięć powtórzeń na lewą rękę i dziesięć powtórzeń na prawą rękę. Następne ćwiczenie to wymachy nóg na boki, dziesięć powtórzeń na prawą nogę i dziesięć na lewą. Też było, tu też było lewa noga, tak. Teraz robię pompki dziesięć razy. Szeroki już rozstaw dłoni, szerszy niż przedtem, nawet o, o szerokość dłoni szerzej, to już też inaczej i, i zaangażujemy swoje mięśnie. Pamiętajcie, żeby podczas robienia pompek tyłek był, yy, żeby kręgosłup był prosty, tyłek nie był zapadnięty. Nawet jeżeli podniesiecie tyłek do góry, to jest lepiej, jak będziecie mieli tyłek zapadnięty. No i trzy podciągnięcia na drążku. Staram się dociągnąć jak najmocniej drążek do klatki piersiowej. Rozstaw taki wąski, niewygodny jest ten dla mnie drążek, dlatego no to też tak głupio wygląda. No i znowu napinanie mięśni, wypuszczenie powietrza, napięcie mięśni brzucha, pośladków, ud, łydki tak samo się napinają, bo staję na palcach. Także Tak to wygląda. Taka rozgrzewka jest bardzo ważna przed treningiem siłowym, żeby już podczas wykonywania właściwych ćwiczeń to nie rozgrzewać się podczas tych ćwiczeń, tylko żeby już na tej rozgrzewce zrobić ćwiczenie. Także dwa cykle, tak jakby rozgrzewki zakończyłem, teraz zaczynam trzeci cykl i jest to ćwiczenie Y Trap Raise. Nawet nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwę tego ćwiczenia, ale tak to robię. Lekkie ugięcie w kolanach, yy, robię taką retrakcję, depresję w łopatkach i podnoszę sobie do góry hantle. Można podnosić na różne, yy, różne strony, dajmy te dłonie, tak, wąsko, szeroko. Najważniejsze, żeby barki yy, rozgrzać, yy, pobudzić do pracy. Yy, Drugim ćwiczeniem w tym trzecim cyklu to są przysiady. Przysiady, robię trzy przysiady z, wąs-, z wąskim rozstawem stóp, to tak na szerokość miednicy i takie energiczne wyjścia do góry przy trzecim powtórzeniu spięcie jeszcze na palcach, tu tak samo szerszy już rozstaw stóp, też energiczne wyjście do góry, powolne opuszczanie, także to wszystko widzicie i tu też sobie podnoszę na palcach. I teraz znowu wąski rozstaw stóp i dwa wyskoki. Nalajcie wyskoki, nie spinamy się, tu nie robimy żadnych rekordów, jak wysoko jesteśmy w stanie wyskoczyć, bo tu mamy na celu rozgrzać swoje ciało, a nie jesteśmy w jakimś ćwiczeniu. Także zaraz będzie koniec całej rozgrzewki. Teraz ja to nazywam pompki na boki. Robię po pięć sztuk na jedną stronę, czyli łącznie dziesięć powtórzeń. To już jest naprawdę wymagające ćwiczenie. Można, yy, można nawet sobie yy, zniszczyć barki. Trzeba mieć yy, silne barki, trzeba mieć silną klatkę piersiową, no plecy tak samo i brzuch, oczywiście mięśnie brzucha tak samo, żeby całą tą sylwetkę utrzymać napiętą, żeby nam się brzuch, tyłek nie zapadał, żeby kręgosłup się nie łamał do dołu. I ostatnie podciąganie na drążku to już wykonuję podchwytem i tak samo na maksa dociągam drążek do klatki piersiowej powoli się opuszczając i starając się energicznie podciągnąć do drążka. I znowu będzie trzeci raz wypuszczenie powietrza, napięcie mięśni brzucha, pośladków, ud, łydki tak samo i stoją na palcach. dziesięć piętnaście sekund dla przypomnienia i O, klateczka podkreślona jest, może to tak nie widać, no ale już jest podkreślenie. Ostatnie ćwiczenie pokazuję, to nazywamy to szruchsy sztangą. To takie wypychanie wyprostowanych rąk ze sztangą. Możecie też używać hantli. Taki ruch robimy w barkach. Do góry i na dół. Naprężanie właśnie tak samo barków. Także tak to wygląda. Oczywiście staramy się napinać też mięśnie brzucha podczas takich ćwiczeń, żeby utrzymać stałą sylwetkę, żeby ta sylwetka była napięta, żeby odciążyć tak samo kręgosłup. I jest skończone. Brawa dla Was, jeżeli też trenujecie. Siła z Wami i utrzymując systematyczność treningową, gromadząc sobie wiedzę, słuchając, oglądając mądrzejsze nawet osoby ode mnie, bo ja nie jestem żadnym trenerem, ja nie jestem żadnym dietetykiem, możecie naprawdę wypracować ponadprzeciętną sylwetkę. Dlatego ja tutaj jestem też takim dobrym przykładem dla każdego, kto nie ma wiedzy, nie jest żadnym trenerem, nie jest żadnym dietetykiem. Ja sobie wiedzę przyswoiłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, cały czas się uczę. Oczywiście nie mam czasu, żeby tę wszystką wiedzę przekazać Wam w filmach na YouTubie, ale do tego dążę. I jeżeli będziecie pracować, nie musicie robić na sto procent coś, możecie robić na osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, ale będziecie robić. Jak to ostatnio Pudzianowski powiedział. Fajne słowa. Jeżeli chcesz wybudować dom i zaplanowałeś postawić codziennie sto cegieł, ale dzisiaj jesteś zmęczony, czy nie chce ci się, bo jeżeli jesteśmy zmęczeni, warto zostawić sobie dzień wolnego od treningów, odpocząć, zregenerować się, przyjdzie następny dzień, zrobimy trening. Nic nie ucieknie. Ale nie chce nam się, to idź i tak zrób coś. Postaw te dziesięć, dwadzieścia cegieł, już będziesz do przodu, już będziesz się przybliżał do swojego celu. Dlatego jeżeli nie chce ci się zrobić całego treningu, to zrób sobie rozgrzewkę i po jednej, po dwie serii z danego ćwiczenia, czy po jednej serii z danego ćwiczenia, tak żebyś miał aktywność, i szczególnie jeżeli masz otyłość, chcesz spalić tkankę tłuszczową, to działaj w tym kierunku, żeby poprawić właśnie swoją sylwetkę, żeby dążyć do tego celu, żeby zadbać o zdrowie swojego ciała. Za oglądanie tego filmu Wam bardzo dziękuję. Zostawcie ocenę, żebym ja wiedział, czy wykonuję dobrą robotę, czy też nie, a ocena to będzie dla mnie najlepsza. Kciuk do góry lub też kciuk na dół. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia od YouTube'a z każdym dodanym filmem na mój kanał lub też rozpoczętym spontanicznie live'em.
Udostępniajcie moje filmy na Facebooku, na innych mediach społecznościowych, innych grupach, do jakich należycie, żeby coraz więcej dowie, do, żeby coraz więcej osób dowiedziało się o moim kanale, żebyśmy tu fajną grupę ludzi zgromadzili na tym moim kanale na live'ach co sobotę o godzinie osiemnastej lub też w innych dniach spotykali się i mogli podyskutować odnośnie właśnie zdrowego stylu życia, jak i też w innych tematach. Za oglądanie jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Życzę dużo szczęścia i zdrowia. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych materiałach. Do następnego. Pozdrawiam.